Lootpark kropka com to strona, na której można otwierać fałdolce, a do tego wchodząc z mojego reflinku z opisu filmu dostaniesz skrzynkę, w której do wygrania jest aż tysiąc fałdolców. Skrzynkę można otwierać codziennie, a jeśli chcesz spróbować szczęścia i zdobyć dużo więcej fałdolców, to możesz wpłacić środki na stronę za pomocą PayPala, Blika, przelewów, es em esów, a nawet PaySafeCarda. Sprawdź już teraz! Hej, z tej strony Rost i witam was w kolejnym materiale z Fortbite'ów. Ogólnie jest to chyba już jakiś szósty materiał, który wam dzisiaj nagrywam. Oczywiście to jest z Fortbite'ów, z ich przecieków. Dzisiaj przyszła kolejna Fortbyte'a pod numerem pięćdziesiąt jeden. Ogólnie ten Fortbyte znajduje się na Neo Tilted, także myślę, że łatwo go można zdobyć. Jeżeli chodzi o konkursy, to na moim kanale jest na osiemnaście tysięcy fałdolców. Żeby wziąć w nim udział, wystarczy wspierać mnie w sklepie, chociaż to nie jest obowiązkowe. Obowiązkowym jest subowanie, jeżeli chcecie brać w tym udział. I ogólnie, jeżeli do końca tego miesiąca uda się wbić trzydzieści tysięcy, czyli do końca czerwca, to rozdam wam jakiś sprzęt gamingowy, także serdecznie zachęcam do subowania i do podnoszenia Fortbite'a, który znajduje się na tych właśnie pasach. A mówi wam to sam Jonesy, który ma nawet deskę zrobioną z bananka, w ogóle jest tak śmiesznie trochę dobrałem skina. I ogólnie Fortbajcik będzie do podniesienia na tym właśnie przejściu. Do jego podniesienia nie potrzebujecie niczego, po prostu normalnie będzie go można podnieść. Jeżeli chodzi o lokalizację na mapie, to Fortbajcik znajduje się w tym oto miejscu, o dokładnie tutaj, czyli na Neo wykrzywione, na Neo Tilted. Także w tym materiale to było na tyle. Jeśli wam pomogłem, dajcie znać w komentarzu. No i ogólnie możecie napisać w komentarzu swój nick, ponieważ pierwsze pięć osób, które napisze swój nick pod tym filmem, dostanie zaproszone do Fortnite'a, powiedzmy. Zaproszę was do znajomych. Więc pierwsze pięć osób, które napisze swój nick w komentarzu, zostanie zaproszonych do moich znajomych. Takie coś sobie w tej chwili wymyśliłem, więc niech będzie coś takiego. A więc mówił do was Rost, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Hej!
See you from behind. You can hear me in your mind.